Pierwsza zasada Gromdy. Nie pierdol głupot.
Druga zasada Gromdy brzmi: nie pierdol głupot.
I tak dla przypomnienia jeszcze raz dwie pierwsze zasady. Nie pierdol głupot.
Trzecia zasada. Walczy tylko dwóch, jeden na jednego. Honorowo.
Czwarta zasada Gromdy. Nie ma narzekania po, albo bierzesz na klatę porażkę, albo cieszysz się ze zwycięstwa.
Piąta zasada. Walka zawsze do samego końca.
Szósta zasada Gromdy. Jeśli to twoja pierwsza walka, daj z siebie wszystko. Drugiej szansy nie będzie.
Siódma zasada. Nigdy nie jesteś za stary na to gówno.
Ósma zasada Gromdy. Szacunek to wszystko.
Dziewiąta zasada. Nie trzeba piątaka, żeby na Gromdzie wyjaśnić cwaniaka.
Dziesiąta zasada Gromdy. Połamany nos i morda cała we krwi to pakiet startowy.
Twój ruch.
I oczywiście nie może być miękkiej gry.